Widzicie mnie Państwo dzisiaj tego wieczora 11 listopada świętującego. Świętującego przede wszystkim niepodległość, ale także sukces Marszu Niepodległości. Inicjatywy, w którą od wielu, wielu lat jestem zaangażowany, której powodzenie leży mi na sercu. No i myślę, że dzisiejszy Marsz Niepodległości, 150 tysięcy uczestników, fantastyczna atmosfera, cudowny przebieg i takie jednoznaczne pokazanie, jak bardzo fałszywe, jak bardzo kłamliwe są wszystkie te propagandowe ataki, które na naszą inicjatywę świętowania niepodległości zostały skierowane. Myślę, że ten marsz był wyjątkowy. Przejdzie do historii właśnie jako wielki triumf i to wymaga celebracji. Więc do tej celebracji wszystkich Państwa zapraszam. Ale powiem szczerze, jest też w tym zwycięstwie, bo tak zawsze być powinno, ze zwycięstwem jest jakaś potrzeba refleksji, jakiś lekki smuteczek, jakieś zastanowienie nad tymi ludźmi, których, jak sądzę, pokonaliśmy. I muszę Państwu powiedzieć, że zastanawiam się nad właśnie kondycją psychiczną tych wszystkich, których właściwie powinniśmy nienawidzić, ale jestem jak najdalszy od tego, żeby ich nienawidzić. Raczej współczuję im serdecznie, martwię się o nich i chciałbym, żeby Państwo podzielili moje uczucia. Mówię oczywiście o tych środowiskach, o tych ludziach, którzy za wszelką cenę starali się nam utrudnić ten marsz, uniemożliwić go, strasząc, prowadząc taką wojnę nerwów, wmawiając ludziom, że to jest jakiś marsz nienawiści, marsz jakichś strasznych potworów, które przechodzą przez Warszawę, że tutaj dojdzie do jakichś niewiarygodnych ekscesów, będziemy podpalać, miażdżyć, niszczyć. No, nie chce mi się w ogóle nawet wdawać w polemikę z nimi. Jeśli ktoś z Państwa jest ciekaw, proszę zobaczyć choćby niedawny marsz urządzony przez aborcjonistki pod pozorem upominania się o los kobiety, którą jakoby ich zdaniem zabiła ustawa antyaborcyjna, choć oczywiście jest to kłamstwo, nieprawda, ale zobaczcie zdjęcia, oczywiście wiem, TVN, Onet nie pokazały tych zdjęć, ale Super Express na przykład na stronach internetowych pokazał. Zobaczcie, jak wyglądało warszawskie, krakowskie przedmieście po przemarszu kilkunastu tysięcy lewackich działaczek i ludzi doprowadzonych do histerii przez nich kłamliwym oskarżeniem, że to Trybunał Julii Przyłębskiej, jak oni mówią, doprowadził do śmierci kobiety. Zobaczcie te <clears throat> zniszczone przystanki, zniszczone elewacje rozmaitych budynków, te bazgroły na wszystkim, nawet na chodnikach i na jezdni. Ja wracałem dzisiaj z Marszu Niepodległości, przeszedłem go całego aż do stadionu Dziesięciolecia, a potem wracałem i bardzo starannie rozglądałem się, szukając gdziekolwiek śladu jakichkolwiek zniszczeń. 150 tysięcy ludzi, rzekomo tak straszliwych i agresywnych, jak twierdzą rozmaite TVN-y, przeszło od Ronda Dmowskiego do stadionu Dziesięciolecia i naprawdę nie znalazłem śladu ani jednego, nawet jednego przewróconego kosza na śmiecie. Przepraszam, znalazłem jedno, jedyne zabazgrolone miejsce, kiosk przy rondzie de Gaulle'a i na nim była nabazgrolona jakaś czerwona błyskawica, więc z całą pewnością nie byli to nasi ludzie, tylko ślad po tych pokojowych rzekomo demonstracjach popieranych przez pana Trzaskowskiego i ratusz. I muszę Państwu powiedzieć, że gdzieś wtedy, jak sobie szedłem, patrzyłem na to, kiedy patrzyłem na ten tłum wspaniały, naprawdę znakomity, ludzi radosnych, ludzi niosących biało-czerwone flagi, ludzi, którzy przyjechali ze wszystkich miejsc w Polsce, żeby pokazać, że niepodległość polska jest dla nich ważna. Myślałem sobie o tych, którzy starali się na ten marsz za wszelką cenę uniemożliwić. Nie z nienawiścią. Ja wiem, oni chcieliby, wmawiają sobie, że my ich nienawidzimy. Nie. Nie, nie ma nienawiści, jest współczucie. Może dlatego, że jest ich tak mało. Nie można nienawidzieć kogoś, kto <laughs> jest taką garstką przegranych luzerów, którzy naprawdę nie są w stanie nam w niczym zagrozić, tylko widać wyraźnie, że gdzieś tam zostali zepchnięci na margines historii i stąd ta ich straszliwa frustracja. Staram się zrozumieć. Naprawdę staram się zrozumieć, dlaczego oni się tak zachowują, dlaczego pan Trzaskowski, dlaczego redaktorzy TVN-u, dlaczego inne media lewicowo-liberalne brną w te straszliwe, obrzydliwe kłamstwa, w te oszczerstwa, gdzie chyba dalej pójść nie można. No jak można użyć w Polsce tak doświadczonej grubszego, bardziej obrzydliwego oszczerstwa niż nazywanie polskich patriotów faszystami i mówienie, że to jest jakiś marsz faszystowski.
Zastanawiam się nad tym i myślę, że odpowiedź jest właśnie w tym jednym słowie. Straszliwa, straszliwa frustracja. I kiedy tak sobie o tym myślałem, to przypomniała mi się bajka o Grinchu. Nie wiem, czy Państwo pamiętacie. Jest film, są rozmaite inne realizacje bajki o Grinchu, o stworku, obrzydliwym gnomie, złośliwym, nienawistnym, który za wszelką cenę starał się popsuć ludziom świętowanie Bożego Narodzenia. Nie trzeba naprawdę być polonistą, który zmuszony był studiować Bruno Bettelheima i jego sławny esej o bajkach cudowne i pożyteczne, żeby zrozumieć, że w tej bajce jest rzeczywiście pokazana taka archetypiczna sytuacja, z którą dzisiaj w Warszawie, mówię te słowa tuż przed północą, z którą dzisiaj w Warszawie mieliśmy do czynienia. Mamy takiego Grincha, takiego gnoma, który nienawidzi naszego święta, święta niepodległości i za wszelką cenę próbuje je zepsuć. Tak jak ów Grinch z bajki chciał zepsuć ludziom Christmas. Przez blokady, przez sądy, przez wszelkie możliwe zakazy, przez sprowadzanie jakichś bojówek, przez policyjne prowokacje, przez niepolicyjne prowokacje, przez bazgrolenie jakiejś tęczy na trasie przemarszu Marszu Niepodległości. Zły pomysł zresztą, że tę tęczę umyto przed naszym przejściem, bo ja na przykład bardzo chętnie przeszedłbym się po tym banerze pewnej bardzo wrogiej Polsce i wrogiej nam wszystkim ideologii, żeby demonstracyjnie wraz ze 150 tysiącami innych uczestników Marszu Niepodległości wytrzeć sobie nogi o te kolory i pokazać, co my o tej ideologii sądzimy. No ale zostało to podobno zmyte przed naszym przejściem. Więc w każdym razie nad tym Grinchem, nad tym jego zachowaniem się zastanawiałem i myślę, że tak, bajka to wyjaśnia. Dlaczego ten stworek, pamiętacie Państwo, dlaczego on tak za wszelką cenę stara się zepsuć ludziom święto Bożego Narodzenia? Bo to jest radosne święto tych innych, do których on nie należy. A on sam świętować nie ma czego. I to go frustruje. Dlatego taką furię i nienawiść wzbudza w Grinchu to, że zwykli ludzie bawią się, świętują, są szczęśliwi, składają sobie życzenia, a jego to wszystko nie dotyczy. Proszę Państwa, pan Rafał Trzaskowski Te wszystkie środowiska lewicowo-liberalne to są właśnie środowiska, które chciałyby mieć jakieś swoje święto, ale nie mają czego świętować. Nie potrafią świętować, więc jedynym, co im zostało, jest próba zniszczenia święta cudzego. Oni mówią, piszą w swoich mediach, twierdzą, że święto niepodległości to oni by chętnie obchodzili, ale to święto zostało jakimś wstrętnym narodowcom oddane. W związku z tym, jak tak, to oni się na to nie godzą. Hola, hola. To zostało oddane. Przyjechało tam 150 tysięcy ludzi. Szczerze mówiąc, no nie tylko narodowców, po prostu polskich patriotów. Przyjechali to świętować. Jeżeli uważacie, mówię teraz do tych Grinchów lewicowo-liberalnych, jeżeli uważacie, że to było złe świętowanie, dlaczego od tylu lat nie jesteście w stanie swojego święta zrobić? Jeżeli my jesteśmy źli, wstrętni, podobno pełni nienawiści, to cóż prostszego niż zrobić obchody, które przyciągną tłumy radosnych, szczęśliwych, fantastycznych warszawiaków i ludzi z prowincji przyjezdnych i będą obchodami radosnymi, wspaniałymi obchodami Święta Niepodległości. Przecież tego próbowaliście. Wasz prezydent Bronisław Komorowski urządził konkurencyjny marsz wobec Marszu Niepodległości. I nikt na ten marsz nie przyszedł. Tyle co urzędnicy z jego kancelarii i ochrona. Tyle maszerowało z Bronisławem Komorowskim. Nikt nie chciał z nim świętować. Były inne pomysły, inne próby tworzenia jakiegoś święta. Niekoniecznie 11 listopada próbowaliście świętować 4 czerwca, jakieś wznosić toasty wolności, jakieś tworzyć nowe świeckie tradycje. No i właśnie tak jak filmy Barei pokazały, jak się skończyło to wymyślanie nowych świeckich tradycji. Nie było chętnych do świętowania. Chętni są do przychodzenia na Marsz Niepodległości, którego wy nienawidzicie, który nazywacie marszem faszystów, który mówicie, że jest czymś złym, nienawistnym, szkodliwym, przypisujecie tam jakieś najgorsze intencje, kamienie brukowe, rozróby i tak dalej. Tylko że wy nie jesteście w stanie świętować lepiej, inaczej. Wy nie jesteście w ogóle w stanie świętować. Dlaczego? Moim skromnym zdaniem dlatego, że nie macie czego. Nie chcecie świętować polskiej niepodległości, bo jej tak naprawdę nie lubicie. Uważacie, że Polska to jest coś złego, uważacie, że Polska to jest coś niepotrzebnego, a nasza niepodległość to jest jakiś anachronizm. Nie chcecie być Polakami, chcecie być Europejczykami polskiego pochodzenia. Dobra, okej, rozumiem, przyjmuję to. W takim razie świętujcie jakieś święto europejskie.
Ale tu się właśnie okazuje, że nie ma święta europejskiego, bo nie ma narodu europejskiego, bo nie ma niepodległości europejskiej. Tak, są jakieś parady Schumana, spędzaliście tam dzieci ze szkół na siłę różnymi sposobami. Nie dało rady. Nie macie niczego do świętowania, nie macie swojej własnej radości. I to was tak strasznie frustruje, że przynajmniej próbujecie nam napluć do zupy i popsuć to święto niepodległości Polakom, którymi się nie czujecie. Co ja mam powiedzieć? Powinienem czuć jakiś gniew, powinienem czuć jakąś złość, ale powiem szczerze, po tylu latach walki o Marsz Niepodległości, widząc, jak nikczemna, żałosna garstka jest tych, którzy wciąż próbują ten marsz opluwać, dezawuować i przeszkadzać w nim, to nawet gdybym chciał, nie jestem w stanie zdobyć się na to, żeby jakąś złość do was czuć. Naprawdę czuję tylko współczucie i nadzieję. Pewną nadzieję wynikającą z tego, że my będziemy i za rok, i za 2 lata, i za 5 lat, bo nasza wiara w Polskę jest szczera. Oczywiście może zdarzą się jakieś losowe problemy typu epidemia, która w zeszłym roku spowodowała, że marsz się nie odbył tak, jak powinien. Ale jeśli się nie zdarzą, czy mimo tego, że się zdarzą, będziemy za rok, za 2, za 5. I będzie nas coraz więcej. A was, złośliwych, zżeranych frustracją, nienawiścią, furią, będzie coraz mniej. Aż w końcu przyjdziecie do nas, jak syn marnotrawny, do matki ojczyzny, która czeka na każdego. Także na te wasze bojówki i jest gotowa przytulić do serca. <laughs> Jakoś tak sądzę, że prędzej czy później na kolejnym Marszu Niepodległości wy także nie będziecie się kłaść w poprzek i próbować przeszkadzać, tylko przyjdziecie i zrozumiecie, że to jest wasza ojczyzna, przeciwko której straszliwie, straszliwie w tej chwili nagrzeszyliście. No ale nasza wiara uczy, że nawet dla najgorszych grzeszników zawsze jest przebaczenie.